Wszystkich, tu Aleksandra z Magicznego Ogrodu Aleksandry. Słuchajcie, teraz podejmę próbę wyrwania mojej gigantycznej kalarepy. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale spróbujemy. Może być trochę śmiechu i mam nadzieję, że nie pourywam liści. Ale dobra. Oj, już coś się łamie. Nie za bardzo mam ją jak złapać. Taki mały problem tu powstał. Dobra, słuchajcie, udało się. Dobra, jest kalarepa. Wyszła, o Boże. Nie wiem, ile ona waży, ale na pewno jest ciężka. Tak wygląda. I wiecie, że ledwo ją trzymam. No, trochę waży. Jest, no, ogromna jak na kalarepę. Spójrzcie. Powiedzcie, jak ją oceniacie? Bo ja ją tu trzymam i naprawdę swoją wagę ma. Na pewno ją zważę i powiem Wam, ile ten gigant będzie ważył. Ale na pewno dużo. Także zobaczycie później zdjęcia. Zapraszam do obejrzenia ich, jak i wszystkich innych na moim kanale. Trzymajcie się! O Jezu!